Cześć, jest dzisiaj z nami Samsung Galaxy S24+. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używało, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę. Tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też. Na weekend byłem w Nowym Sączu i tam kumpel się mnie pyta, kiedy przetestujesz telefon, który kosztuje normalne pieniądze, a nie jakieś gigantyczne. Sorry kaba, dzisiaj takiego telefonu nie będzie i w najbliższej przyszłości też będzie ciężko, no bo tak. Nasz dzisiejszy bohater Galaxy S24 Plus w tej wersji, którą ja mam, czyli to jest 12/256, on kosztuje 5200, jeżeli dobrze pamiętam, bez złotówki. Następny w kolejce telefon też mam jakiś drogi, później będzie ten telefon, albo może wcześniej, który w ogóle będzie kosztował jakiś majątek z tego, co przypuszczam, bo ceny dokładnej nie znam. No także obiecuję, że jak się te telefony skończą, to postaram się znaleźć coś taniego w średniej półce, coś, co będzie można normalnie kupić. Ten telefon za te 5200 był oczywiście tańszy w przedsprzedaży i wtedy to była niezła oferta, a w tym momencie zakup moim zdaniem należy dobrze przemyśleć. To nie jest zły telefon, to jest bardzo fajny telefon, ale wydaje mi się, że w tej cenie można znaleźć coś lepszego, w sensie, że nawet za mniejsze pieniądze można znaleźć coś lepszego. Zaraz o wszystkim poopowiadam, a tutaj pokażę pudełko i złośliwie je otworzę, chyba że się złośliwie nie będzie chciało otworzyć, żeby pokazać Wam, że w środku nie ma wiele, ale tego się można domyślać po wymiarach tego pudełka, jest tylko kabelek. O, i to się nazywa unboxing Samsunga, taki sam zresztą jak unboxing iPhone'a od Apple'a. No i coraz więcej telefonów niestety ma tak, że tutaj w tym pudełku nie ma nic. Dobrze, postaram się to wszystko jakoś ładnie poskładać i opowiadam o telefonie. Zaczynamy szybciutko od budowy. Tutaj wiele zmian w stosunku do zeszłego roku nie ma. Aluminium specjalnie wzmacniane, jak pisze Samsung, Gorilla Glass Victus 2 z tyłu i z przodu. Dokładnie taki sam wygląd, czyli trzy obiektywy aparatów z tyłu, bez żadnej wyspy. Ten tył jest taki matowy, w związku z czym tych odcisków palców nie widać zbyt wiele. Tak jak w zeszłym roku mi się takie telefony podobały, tak samo w tym roku też mi się podobają. Tutaj na dole mamy tak tackę na dwie simki. Można tak samo oczywiście zainstalować w telefonie eSIM, natomiast karty pamięci nie. USB-C, wszystko jest uszczelniane, bo telefon spełnia normę IP68, głośnik Zmiana jest taka, że w zeszłym roku, jeżeli dobrze pamiętam, tutaj były takie małe krateczki jeszcze, a teraz jest taka jedna szczelina. To jest głośnik numer 1, jest głośnik tutaj na górze numer 2 i już pokazuję, jak to wszystko brzmi, bo moim zdaniem brzmi to naprawdę całkiem nieźle. Uwaga, zatkać uszy, będzie głośno.
I can't get enough of sweet, sweet loving like we just a couple bees, bees. I'm glued to you, honey, like leave me, and I'll be sticking to you. I'm glued to you, honey, I'm glued to you.
No więc naprawdę bardzo ładnie, gdyby nie to, że drugą kartę prywatną, nie, służbową, bo tutaj mam prywatną, służbową mam w tym momencie w Asusie ROG Phone 8 Pro, no to bym powiedział, że to jest nawet doskonały głośnik, ale powiem, że to jest bardzo dobry głośnik tam w tym Asusie, no to naprawdę pokażę Wam już niedługo, tam to robi wrażenie, ale tu też jest absolutnie topowo. Dwa przyciski tutaj z boku, czyli włączania i regulacji głośności, tutaj jakieś głośniczki, no i tyle, tak? Ten tył jest tak delikatnie tutaj zaokrąglony, w związku z czym on się dosyć dobrze trzyma w dłoni, tak? Znaczy ja wolę chyba, jak są bardziej zaokrąglone tutaj te tyły, ale on też nie jest taki kompletnie płaski. No, generalnie tutaj nie ma co narzekać, ale też ciężko zauważyć jakieś zmiany w stosunku do roku ubiegłego. Obracamy telefon do przodu, wyświetlacz 6,7 przekątna. Oczywiście to jest AMOLED Dynamic LTPO AMOLED 2X, 120 Hz, czyli odświeżania tam od 1 do 120. Nie włączyłem sobie tutaj w opcjach programistycznych sprawdzania. Pamiętacie, o, w tym telefonie tam cały czas było 24, 0 nie. A, trudno. W każdym razie wyświetlacz jest naprawdę doskonałej jakości, jasność maksymalna 2600 nitów. Tak mi się udało, że miałem troszeczkę słońca. No i naprawdę w każdych warunkach doskonale wszystko było widać. Jak widzicie, jest to Always On Display takie iPhone'owe, czyli z podglądem. A jak sobie włączymy, no to jest taka tapeta. Rozdzielczość ekranu to jest QHD, ale od razu jest ustawione na Full HD, tak żeby nam nie zżerało baterii i to już każdy sobie tam ustawi, czy chce QHD, czy Full HD, czy może HD. Zaraz to zresztą pokażę. Czytnik linii papilarnych jest tutaj w wyświetlaczu. Szkoda, że nie ma takiej haptyki, brzydkie słowo, ale wiecie, o co chodzi, jak w OnePlusie ostatnio, który testowałem, tam miałem to wrażenie, że ten palec mi się zagłębia w ekran. Tutaj takich cudów nie ma, ale działa ten czytnik doskonale, więc nie ma co narzekać. No i odblokowywanie twarzą też, jak widzicie, świetne. No więc pod względem wyświetlacza żadnych problemów nie ma, nie ma folii ochronnej na nim, ale chociaż ja ten telefon traktuję normalnie, tak jak każdy inny telefon, to tutaj absolutnie nie ma na nim żadnej rysy, także to jest ok, chociaż pewnie jakbym sobie kupił prywatnie taki telefon, no to jednak bym gdzieś poleciał i jakąś folijkę założył na niego. A jak wyglądają ustawienia, to Wam pokażę oczywiście tryb jasny, ciemny, tutaj jasność automatyczna, adaptacyjna, płynność ruchu adaptacyjna albo standardowa. Ochrona wzroku, tryb koloru, tryb ekranu. Tutaj mamy mnóstwo ustawień, ja mam na żywy nastawiony i tutaj mamy tą rozdzielczość HD, Full HD i QHD. Tak jak mówiłem, Full HD jest ustawiony od razu, wygaszanie ekranu, panel przy krawędzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, ekran płaski, bo o tym jeszcze nie powiedziałem. Ekran płaski, co ucieszy wiele osób, no ale to tak samo jak w zeszłym roku. Także znowu, zmian niewiele, ale wszystko jest doskonale. Działanie, czyli jedna z największych kontrowersji w porównaniu do zeszłego roku. W zeszłym roku wszystkie trzy modele miały Snapdragony. W tym roku Snapa ma tylko model Ultra, a tutaj mamy Exynosa 2400 4-nanometrowego. No i pytanie, jak to działa, czy się grzeje, czy się coś przycina, czy nie. Muszę powiedzieć, że jestem działaniem bardzo pozytywnie zaskoczony, dlatego że tutaj wszystko pod względem właśnie działania, otwierania stron jest na topowym, najwyższym poziomie. Myślę, że jedyna różnica jest taka, że jednak ten Exynos jest troszeczkę bardziej nie oszczędny, tylko energożerny, w sensie, że więcej troszeczkę energii pobiera, dlatego że no, tak jak w zeszłym roku na tych snapach bateria była lepsza i troszeczkę lepiej działała, a tak tutaj zła nie jest, ale też no, jest po prostu normalna, tak? Dobrze, ale o baterii to za chwileczkę. Tutaj wrócimy do działania. Antutu Benchmark oczywiście robiłem, to już Wam pokażę, jak wygląda wynik. Proszę bardzo, 1 537 000 punktów. No i tutaj, tak jak mówiłem, nie ma żadnych problemów. Już sobie wczytamy najpierw to, a teraz sobie wczytamy pudelka, żebyście zobaczyli, jak to działa. No i co tam w wielkim świecie słychać. Eurowizja, Krzysztof Stanowski, Eurowizja, No, dzisiaj bez jakichś takich gigantycznych sensacji, jak ostatnim razem, a przewijanie takie, trzymanie zakładek w pamięci też jest bardzo dobre, bo proszę bardzo, tutaj jest, proszę bardzo, cześć Hubert, Hubert nam zniknął, tutaj proszę bardzo, no więc nie ma absolutnie na co narzekać, wszystko działa doskonale. W gry tak samo sobie pogracie i też nie wyczułem, żeby ten telefon się zrobił jakoś cieplejszy, także tu jest wszystko ok. Nawigacja doskonała, jakość połączeń głosowych doskonała, NFC jest, działa, no także po prostu ciężko coś złego powiedzieć o tym telefonie. Tutaj wszystko jest na absolutnie topowym poziomie. Oprogramowanie Android 14 to wiadomo, 7 lat aktualizacji. Tutaj Samsung poszedł tak samo jak Google, tak samo jak Pixele i moim zdaniem te dwie firmy tutaj się jednoczą, żeby stworzyć w świecie Androida przeciwwagę dla iPhone'ów. Poważnie mówię, nie żartuję, tak moim zdaniem to wygląda. Zresztą funkcje i w jednych, i w drugich telefonach są takie same, głównie chodzi mi o sztuczną inteligencję. No i zaraz Wam pokażę, co ta sztuczna inteligencja potrafi, no bo reszta oprogramowania jest taka sama jak w każdym innym telefonie topowym Samsunga, tak jak w tej Ultrze, którą testowałem, tylko że tam był rysik, tutaj tego rysika oczywiście nie ma. Natomiast to AI. To AI jest ciekawe i jest śmieszne, tak? Myślę, że najczęściej będziecie wykorzystywać AI do zdjęć. Ja w każdym razie tak to robię i już Wam pokazuję, jak to wszystko działa przy tych zdjęciach, bo nie jest idealnie, jest zabawnie. Na przykład, już, które to było zdjęcie, jak sobie weźmiemy, no chodźmy tutaj, jak sobie weźmiemy to zdjęcie, no i spróbujmy sobie wyedytować. Dobrze. No i chcemy to usunąć. Proszę bardzo, gumeczka. To nam się wszystko tutaj międli. Dodawanie brakujących elementów. Widzieliście ptak na większość tego zdjęcia. Tada! Proszę, nie ma go. Wszystko ładnie dodane, drzewka są. Tak to wyglądało oryginalnie. Tutaj AI dorobiła chmurki, drzewka. No świetnie, tak? Naprawdę fajnie. Ale <laughs> zobaczcie, nie tak, ale zobaczcie inne zdjęcia, bo na przykład Bo na przykład jak sobie wejdziemy jeszcze raz o, takie zdjęcie, no to mamy samochód, tak? No to spróbujmy sobie ten samochód usunąć, no bo powiedzmy, że on nam tutaj przeszkadza. Jest samochód, gumkujemy go i usuwamy. Chwilę czekamy i jeszcze czekamy. Tada! Mamy inny samochód. No właśnie. Także ta sztuczna inteligencja jest taka dziwna. Kawałek jest jakiegoś Mercedesa, <laughs> cholera wie co to jest. Z samochodami tak ta sztuczna inteligencja ma. Ile razy próbowałem jakiś samochód usunąć, to nigdy mi się nie udawało. O, taki jest oryginalny, a tutaj jest taki. A ja nie chciałem, żeby on był w ogóle. No, więc z tą sztuczną inteligencją jest śmiesznie i nie zawsze jest tak, jak byśmy chcieli. To jest jedna rzecz, no ale trzeba spróbować. Czasami coś śmiesznego, coś fajnego na tych zdjęciach uda nam się wyedytować, usunąć, wyczyścić i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze jest druga rzecz, czyli tłumaczenie. No i możemy sobie przetłumaczyć, znaczy jest jeszcze wiele rzeczy z tej sztucznej inteligencji, ale druga rzecz taka chyba najczęściej, którą będziemy wykorzystywać, to jest właśnie tłumaczenie. Proszę bardzo, oczywiście mówimy po polsku. Jaka jutro będzie pogoda?
Of course, we speak Polish what the weather will be like tomorrow.
O, no to tak, możemy sobie tutaj ściągnąć jakikolwiek język. Ja sobie ściągnąłem jeszcze chiński, żeby było śmieszniej. O co się zapytać? Jak dojechać? Proszę mi powiedzieć, jak dojechać do Pałacu Kultury.
告诉我怎么去文化宫。
No, oczywiście wszystko tutaj jest na telefonie. No i takie to są sztuczne inteligencje, takie to są cuda w tym telefonie. Jest to w S24, za chwileczkę będzie to w S23, bo to przyjdzie w aktualizacjach, w S22 chyba nie, no ale chciałem tylko zauważyć, że mamy tłumacza Google w każdym innym telefonie. No i tak wygląda oprogramowanie, w sumie fajna sprawa. No to jedziemy sobie teraz ze zdjęciami. 50 megapikseli światło 1.8, optyczna stabilizacja obrazu, obiektyw główny. 10 megapikseli światło 2.4, Też optyczna stabilizacja, trzykrotny zoom optyczny, 12 megapikseli szeroki kąt, a z przodu mamy 12 megapikseli kamerkę do selfie, czyli jeżeli dobrze pamiętam, to jest dokładnie taki sam zestaw jak w zeszłym roku. A co ze zdjęciami? W sensie, czy one są fajne, czy one są niefajne? One są fajne, ale wydaje mi się, że Samsung troszeczkę za bardzo poszedł w poprawianie tych zdjęć, w związku z czym one są ładne, ale przy przybliżeniach, jak sobie jakieś zdjęcie już tutaj weźmiemy i będziemy chcieli je przybliżyć, to one po prostu tracą szczegóły. No powiedzmy, że tutaj to był jakiś zoom, tak? No to okej, tam z tyłu są Tatry, jak gdzieś tam byłem na nartach, no ale widzicie, tutaj szczegółów jest mało. Z bliższej odległości to też tam czasami tych szczególików gdzieś nam brakuje. Tutaj powiedzmy, że pies, no to on ma prawo się ruszać, tak? Ciężko mu było powiedzieć, nie ruszaj się, bo robię zdjęcie. Znaczy, powiedzieć mu było łatwo, powiedzieć mi było łatwo, ale tak, żeby on stał, no to niekoniecznie. No więc zdjęcia są ładne, zdjęcia są mocne, chociaż też może te kolorki nie są tak mocne jak w zeszłym roku. No, coś tutaj Samsung pokombinował, źle nie jest, jest ładnie, ale już nie mogę powiedzieć, że to są takie zdjęcia wow, tak? No, już nie. Czasami się też tam zdarza na przykład, no nie, no tutaj było dobrze, tak? Tutaj gdzieś znaleźliśmy takie rzeczy, no to tutaj ta ostrość poszła do przodu, ale też czasami zdarzało się, że ta ostrość gdzieś tam była z tyłu. Tutaj ładnie, Hala Łabowska. Powiedzieć wam coś ciekawego? Powiem wam coś ciekawego. Hala Łabowska, Beskid Sądecki. Mój dziadek był w partyzantce. Schronisko na Hali Łabowskiej jest imienia pana Władysława Stendery. To jest pan Władysław Stendera. Ja jak byłem małym gówniarzem, to z dziadkiem chodziłem na takie kombatanckie weekendy, gdzie tam panowie przychodzili, najpierw wchodzili na tą Łabowską halę przez te lata, no to później już ich tam zawozili, bo już siły nie było. No i to jest właśnie ten pan Stendera, którego to jest imienia schronisko na Łabowskiej Hali, to jest mój dziadek. No i zobaczyłem to zdjęcie tam w takiej gablotce, bo schronisko jest tam teraz odnawiane, nowa gablota, fajne zdjęcie, zrobiłem sobie zdjęcie, w domu jeszcze raz się patrzę, tada, zobaczcie, tutaj ten <laughs> gówniarz mały, to jestem ja. To jestem ja, dziadek zabierał mnie na takie właśnie kombatanckie zjazdy i wszyscy się śmieli, że jestem najmłodszym kombatantem, a w pamięci mi to zostało, ja tutaj mogłem mieć, nie wiem, 8-9 lat, coś takiego. No śmieszna, śmieszna historia, coś takiego znaleźć. Selfiaki. Selfiaki są bardzo ładne, znaczy w sensie jakości, no bo wiadomo. Natomiast jakość jest ok.
No, zdjęcia są ładne, ale mówię, że brak tych szczegółów czasami przy przybliżeniu troszeczkę mnie razi i troszeczkę byłem przyzwyczajony do czegoś innego. No dobrze, to co są zdjęcia, filmy, zaraz zobaczycie, tak samo dużo jest tutaj różnych opcji filmowania. Filmy są bardzo ładne. Ja już nie gadam, pokazuję Wam zdjęcia, oglądajcie.
Widać, że jest Woda i taka jest siwa. Zdrow w głowie.
Ładnie, prawda? 1, 2, 3, witam. To jest nagranie 4K, 30 klatek na sekundę. A dzisiaj wyjątkowo nie w mieście, tylko poza miastem. Chociaż w zasadzie to są granice miasta jeszcze. Nowy Sącz. No, psy szczekają. I takie ładne tutaj krajobrazy mamy. Co możemy zrobić? Możemy tak, oczywiście przejść na szeroki kąt. To jest główny obiektyw. To jest kamerka tele. No jak widzicie, są tam przeskoki. Tutaj w Androidzie chyba żaden telefon jeszcze takiej płynności nie ogarnął. A maksymalnie możemy się przyzumować dwunastokrotnie. O, teraz sobie wrócimy na główny obiektyw. Ja się jeszcze troszeczkę przejdę, żebyście później nie narzekali, że stabilizacja niepokazana, że tam coś jest nie tak. No to proszę bardzo. Tutaj powstanie dom, pewnie jak wiele innych domów w tej okolicy. Po pandemii podobno ludzie budują domy jak diabli. Nikt nie chce być już zamknięty <laughs> w bloku, więc na wszelki wypadek wszyscy, jak mają taką możliwość, to budują domy poza miastem. Dzień dobry, a to ja z przodu. Tutaj tak samo jest 4K. Z przodu nie można nagrać 8K. A jakoś specjalnie nie żałuję. Jest 4K, jest Full HD. Idziemy kilka kroków. No i to w zasadzie więcej nic do powiedzenia ciekawego nie mam. Wsiadam do samochodu, jadę, czyli po prostu kłaniam się i znikam. Co nam jeszcze zostało? Bateria. 4900 mAh, czyli bateria, jeżeli mnie pamięć nie myli, troszeczkę urosła w stosunku do zeszłego roku. Nie jest to 5000, no nieważne. 4900 pojemność jest ok, ładowanie tak, indukcyjne to jest jedna rzecz. Druga rzecz 45W, w związku z czym już nie 25. No i ta 45 W nie jest to najszybciej, ale też już nie jest jakoś specjalnie wolno, powiedzmy, że jest akceptowalnie. Oczywiście musicie mieć ładowarkę, tak, no bo pudełko widzieliście. Ile ten telefon mi wytrzymywał na jednym ładowaniu? On mi wytrzymywał dzień z małym kawałeczkiem, więcej nie. W związku z czym to jest właśnie to, o czym już mówiłem na początku, że wydaje mi się, że tak kultura pracy tego Exynosa została opanowana, on pracuje naprawdę doskonale, nie ma żadnego problemu. Tak troszeczkę ten pobór baterii jest duży. W momencie, kiedy włączę sobie ten telefon, coś sobie na tym telefonie robię, to widzę, że te procenty uciekają mi naprawdę dosyć szybko. Na telefonach ze Snapem te procenty uciekają troszeczkę wolniej, taka jest moja obserwacja, czyli generalnie baterii ani jakoś specjalnie nie pochwalę, ale też specjalnie krytykować jej nie będę. Czyli co ja sobie sądzę o tym telefonie? No więc jak na początku ktoś skorzystał z tych promocji, odkupów i tak dalej, i tak dalej, jak dał za ten telefon, nie wiem, 3 tysiaki, 3 z kawałkiem, to okej, to zrobił dobry deal, to jest telefon naprawdę bardzo fajny, z długimi aktualizacjami, dobrze działający, robiący fajne zdjęcia. No ciężko tutaj za takie pieniądze coś krytykować. Jakbym za ten telefon miał dawać tyle, ile w tym momencie on kosztuje, czyli te 5200, no to mówiąc szczerze, nawet nie patrząc się na, nie wiem, te 7 lat aktualizacji, wybrałbym S24 Plus ze snapem, ciutkę lepiej, dłużej trzymający na baterii. Wydaje mi się, że też tamten telefon robił fajniejsze zdjęcia, no ale to są wszystko już takie, wiecie, minimalne różnice. Poza tym one zależą nie od optyki, tylko od oprogramowania, od tego, co tam Samsung nadziwaczy i w którą stronę tą fotografię będzie chciał prowadzić. No więc tak jak mówię, w tym momencie kupowałbym S24 Plus, a nie ten, a ten jak stanieje, no to też nie będzie złym zakupem. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!